Siemka, e, jest już dwa dni po update'cie, który nam dał nowy katalog z ograniczonym czasem odliczenia, jedenastą stronę w tych starym katalogu z nowymi dwoma, znaczy ze skinami tych dwóch stroi i jedenastą stronę w tym pierwszym. Tu też są tylko dwa wyglądy. I są dwa nowe stroje. Jest to, o, jeden jest taki. Drugi jest ten czerwony. Bardzo ładny. I też jest nowy wygląd naszego pokoiku, który też jest bardzo fajny. I trzeba tutaj naprawdę dużo tego zbierać. Nie wiem, jak będzie to, to na trzeciej stronie, ale na pierwszej to było piętnaście, tutaj pięćdziesiąt, tutaj dwadzieścia pięć i siedemdziesiąt pięć. No to tutaj pewnie, pewnie będzie coś koło pięćdziesięciu, a to będzie ze sto pięćdziesiąt tak na oko. E, co tu się też e, pozmieniało? Niestety albo istety e, nerf dla silnego ramienia poszedł o siedem sekund w dół. Teraz ogłusza osiem sekund. E, podobno też zostało e, zbufowane ostatnia szansa, że teraz jeżeli mamy krwawienie, to nas to, to jakby, nie wiem, jakby to powiedzieć, e, że nie mamy krwawienia, czy jakoś, jakoś tak, tak bynajmniej pisali, tak z tego co zrozumiałem. I jeszcze coś z dobrą robotą było, ale nie wiem, nie, nie wiem co tam było. Ale też coś było z nią. I jeden perk został bardzo mocny. Jest teraz to jeden z moich takich topowych dopalaczy. Jest to mistrz, który dostał poprawkę. Teraz można wyważać te drzwi, gdzie jest, jest potrzebnych dwóch graczy, można wywalać to samemu. Więc teraz można powiedzieć, że no jest to troszeczkę O P i to nawet trochę bardzo, bo nie potrzebujemy drugiej osoby, żeby je wywalać. Jest to na pewno duże ułatwienie. Dla speedrunnerów to jest miodzio po prostu. Następnym jest to ogłuszenie. Dostało nerfa. Teraz się to odnawia sto czterdzieści sekund i jak rzucimy tak po prostu po ciche, żeby sobie odnowić staminę, to się to odnawia trzydzieści pięć albo czterdzieści sekund, więc jest to odczuwalne. E, następne to jest tutaj takie, są te bomby.
Widać, można je zobaczyć. C cztery są. Jak jak na toksycznym gazie były te butle z gazem, to jest to C cztery. Ym, zostały dodane też nowe dowody, które chyba już wszystkie mam. Gdzie to jest tutaj? Dowody. Jest tu? Tak, to jest o to. I został mi jeszcze jeden, chyba że tutaj jeszcze coś pododawali. Ale chyba nie. Tylko te dwie strony dodali. Jeszcze jeden mi został. Nie wiem, czy było słychać tą ciężarówkę, ale możliwe, że tak. Z odznak nic nie zostało dodane. A szkoda. O, ogólnie cyferki są pozmieniane na mniejsze. O, to ciekawe. Z dormitorium to już chyba tutaj nic się nie pozmieniało oprócz takich plakatów pododawanych.
What are you looking at?
Nie, nic się nie pozmieniało dalej. Gierki zostały, to tak pozostawały, ale i też mamy dwa nowe wyzwania, które są tylko możliwe do zagrania w tej terapii specjalnej. Odliczanie. Jest to zatruj bydło i opróżnij skarbiec. I tutaj, i tutaj sobie zaraz do nich przejdziemy. Pierwsze wyzwanie, jakie robiłem, to było to z tym skarbcem. I na tym wyzwanie jest, to jest naprawdę duża przestrzeń do grania. I ja już po prostu grałem tutaj przed premierą tych wyzwań, byłem tutaj tam po jednej stronie na górze sobie już zwiedzałem. Na tym glitchu, gdzie można było sobie pochodzić po dachach. Ale tak jak mówiłem, sprawdziło się to, co powiedziałem, że będą się działy najprawdopodobniej te dwa wyzwania tutaj na górze i tak się stało. I maksymalny czas tutaj do tej bomby, do wybuchu jej, jaki można osiągnąć do wbijania tych czasów, to jest pięć minut, to jest max. I to przedłuża nam o minutę na poziomie, ja to robiłem na standardowym.
Bo nie widzę sensu, żeby robić to, to na wyższym, a po prostu chcę sobie to, to pofarmić. I też tutaj są dwa wyzwania, w sumie to bardzo i trzy, gdzie można sobie naprawdę szybko farmić. E, ale dosyć gadania. Mm, zostało tutaj dodane radyjko. Zatrzymaj transmisję radiową. Nie wiem, co tam oni mówią, ale to jest jakiś pewnie, nie wiem, tak obstałem, że to jest, nie wiem, może sygnał Morsa, czy jak to tam się to, to nazywało. Musimy je zniszczyć, bo inaczej bez, bez tego zniszczenia nie dostaniemy najwyższej ocenki. Ale dobra. Przejdźmy do tego i przestrzeni na tym wyzwaniu. Wyzwanie nie jest trudne, ale po prostu trzeba się uczyć od nowa tych miejsc nowych. Od nowa w sumie trzeba ich, się ich nauczyć. Ale tutaj stare, no to wiadomo, znamy. I od razu mnie tutaj zniechęca to szukanie tych symboli. Może się to ludziom podobać, ale mnie to zniechęca tak trochę bardzo. Że trzeba szukać, chodzić z tym urządzeniem. No, <laughs> jak na taką przestrzeń to jest naprawdę nieraz problem ze znalezieniem tego. Ja tutaj w ogóle to miałem chyba jakieś zadanie do zrobienia, żeby mieć cały ekwipunek w tych czterech przedłużaczach czasu. Dlaczego taki zbieram? Też mamy te telewizory, które nam pokazują, ile mamy tak naprawdę czasu. Ciekawe, jak to jest z graniem z ludźmi w koopie, bo to pierwszy razem grałem w koopie i, i nie zwracałem na to zbytniej uwagi. O, jest i ten sławny skok z trailera. O, ja, ja już tam na górze przebywa, byłem tam raz. I kolejne. Na poziomie trudnym najprawdopodobniej to będzie nam przedłużało o pół minuty na tym psychopojebie. Bo jeszcze na tamtym nie grałem, bo nie widziałem sensu tego robić. Po prostu chcę sobie pozdobywać te stroje i tylko wchodzić i dniówki robić. Bo odświeżenie nastąpi dopiero za dwanaście dni. E, ogólnie to też możemy sobie wejść tam do pokoju, gdzie Franka pierwszy razem spotkaliśmy. Więc jest to akurat fajne, że można sobie do tego pokoju wejść, ale tam się w nim nic nie znajduje. Ogólnie co zauważyłem też tutaj, to że jeżeli będziemy przechodzić przez, znaczy przez, po tym wagonie, jeżeli będziemy szli i Grzegorz będzie na dole, Tak jak o, jest tutaj widać, to najpiękniejsze jest w tym wszystkim to, że on może wskoczyć na ten wagon. To jest bardzo fajne, że on może wskakiwać. No w końcu jest wysoki. Jest to bardzo fajne. Trochę mi tutaj czasu to, to zajmuje z tym znalezieniem tego. Ale no chodzę po tych samych miejscach i niepotrzebnie. Ale dobra, tutaj trochę nie będę już tym zanudzał. Przejdźmy do tego drugiego wyzwania. Drugie wyzwanie jest to zatruj bydło. Ja myślałem, że tutaj będzie coś takiego, że będziemy zatruwać, nie wiem, zwierzęta, po prostu krowy, krótko mówiąc. A tutaj się okazuje, że jak przyjdziemy, to są tutaj te dwie typiarki. Gdzie było, no dosyć to, to zdziwione, zdziwione byłem. I co tutaj jest? Oczywiście dobrze znana nam trutka z zatruj leki, gdzie musimy tam zatruć. I tutaj startujemy z miejsca e, storów, gdzie musimy szukać tych symboli na podstawowej próbie. I tutaj też jest e, bardzo duża przestrzeń. Chodzimy po tych miejscach, co nie mogliśmy chodzić wcześniej, dopiero w tych wyzwaniach można. I tutaj nie wiem, czy w tych miejscach, w tych samych miejscach się chyba respią te, ta trucizna. Ale nie daję tutaj stu procent gwarancji, bo to, to dosłownie grałem tylko dwa razy, bo nijak mnie to nie przekonuje. Może dlatego, że ta mapa mi po prostu też nie siedzi. Ale dobra, przechodząc do samego wyzwania, tu też jest duża przestrzeń. Możemy tutaj wejść nawet na górę, więc to już tutaj daje duży plus. Osobiście wolę to wyzwanie robić niż tamto, bo tamto, jeżeli mam szukać tych symboli po tym czujniku, to aż mnie coś po prostu skręca. Jeżeli mam się wpatrywać w to, to chodzić, to wolę robić zdecydowanie to. Bo tutaj najpewnie, najprawdopodobniej one się chyba respią w tych samych miejscach, a jak nie, to po prostu to widać, że tam będziemy mieć takie wskazówki po prostu.
Franek sobie tutaj chodzi po torach, ale on chyba nie chodzi po całej mapie. Tak obstawiam, że nie chodzi. Prawdopodobnie też z tego pyknę jakiś tutorial, ale to po jakiejś chwili, żeby się... Najpierw muszę się przekonać do tego. No i co tutaj one sobie siedzą. E, dobra. E, przejdę chyba już do kolejnego, gdzie znajduję ten, e, tą trutkę. No i jestem już w drodze po tą drugą. Trochę tutaj jest, e, no, taki w szoku, bo nowe miejsca, więc trzeba je trochę poznać, tak jak na wyzwaniu czwartym w programie pierwszym. Trzeba tutaj trochę pochodzić, też no, pobawić się tym, pozwiedzać. I nie jestem pewny, ale chyba te dwa ostatnie to, żem chyba znalazł na górze. Ale nie jestem tutaj w stu procentach co do tego pewien. Może znalazłem na górze, ale może w innej części tego budynku. Chociaż zaraz sobie to, to tutaj obczaję, jak, gdzie to było dokładnie. E, niestety się nie dowiem, bo nie nagrałem tego do końca, więc będę musiał to, to, to sobie dokładniej pograć. I jesteśmy w tym kasynie. E, same wyzwania e, są fajne. W szczególności, że musimy cały czas pilnować sobie czasu. Bo jeżeli o tym zapomnimy, no to wybuchniemy. Jesteśmy w tym kasynie. Za pierwszym razem, jak sobie grałem w duo, nie było to jakoś mega trudne. A to może dlatego, że graliśmy sobie na poziomie wstępnym, żeby sobie to poobczajać. Prawdopodobnie też będę robił, widziałem tam sąd, więc mogę, może chyba nagram to to z sądu. Ja tu też nie będę tego przedłużał, bo nie ma sensu. No właśnie, akurat się skończyło. Także czy wam się podobają te wyzwania? Mi osobiście mogą być. Ale to już tutaj zakończę. Także dzięki i narka.